Jesteśmy w piątej lokalizacji, którą prowadzi Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Krakowie, w których to Gmina Miejska Kraków organizuje pomoc w formie schronienia i wyżywienia dla uchodźców z Ukrainy. Jesteśmy w dawnym pomieszczeniu biurowym i tutaj serdeczne podziękowania dla firmy Echo Investment, które to właśnie ta firma przygotowała na potrzeby zapewnienia schronienia dla uchodźców wojennych z Ukrainy.
Nie mogliśmy zostać, pozostać obojętni na to, co się dzieje, na to, co wszyscy widzimy, jaka jest duża skala ludzi, którzy uciekają z Ukrainy, w szczególności matki z dziećmi. Od razu była taka reakcja naturalna, że jeśli dysponujemy jakimikolwiek zasobami, które możemy przeznaczyć na taki cel związany z tym, żeby dać schronienie tym ludziom, tutaj ważny był czas, bo te nasze budynki nie wszystkie są przystosowane do tego, żeby w ciągu tygodnia czy dwóch można było przyjąć ludzi, którzy będą tutaj no, spędzać większą część dnia i nocy. W związku z tym była taka selekcja, co możemy w ciągu tygodnia, dwóch przygotować. Też bardzo mocno włączyli się w to pracownicy samej firmy, bo przygotowanie takiej powierzchni, nawet jeśli ma już wykładziny, sufit, oświetlenie, dalej wymaga jej posprzątania, jakiegoś tam odświeżenia, zgromadzenia różnego typu zapasów. Nasi pracownicy włączyli się aktywnie w zbiórki po to, żeby zebrać zabawki, zebrać jakąś niezbędną chemię, no dostarczyć wszystkie inne rzeczy, których mogłoby brakować. Wykonaliśmy tą część socjalną w postaci pryszniców, wykonaliśmy kuchnię, wyposażyliśmy kuchnię, no i dodatkowo zrobiliśmy kilka sal z komputerami dla, dla dzieci, które no, będą tam mogły jakiś czas spędzić i, i, i po prostu trochę odetchnąć od tych różnych stresów, które miały, ale też no być może też yy, korzystać z tych komputerów, no, jak będą chodzić do szkoły, tak, żeby, żeby tam wykonywać jakieś prace, prace domowe. Także to już jest dostępne, gotowe i czekamy na ty, tych pierwszych gości, którzy będą mogli tutaj znaleźć swoje miejsce.